Oto młoda mama. Usypianie jej ukochanego dziecka to nowość w jej życiu. Nowość, która zabiera jej sporo czasu. Ale mogłoby być inaczej. Oto rozwiązanie. Szumiący miś Whisbear. Przyjrzyjmy mu się bliżej. Whisbear zapakowany został w wyjątkowe pudełko. Już od pierwszych chwil wiesz i czujesz, że obcujesz z niezwykłą zabawką. Na pudełku znajdziesz sporo ciekawych informacji. Laury i wyróżnienia, które zdobył Whisbear, a także informacje o dożywotniej gwarancji oraz o tym, jak działa szumiący miś. Na odwrocie pudełka opisaliśmy jego najważniejsze funkcje. Widać też, co powinno znajdować się w środku. A więc sprawdźmy. W środku jest przede wszystkim szumiący miś Whisbear. Miły, prawda? To ten welur. Spokojnie, wszyscy tak reagują. Zwróć uwagę na długie nogi misia. W jego łapki bezpiecznie wszyliśmy magnesy. Tak, ten miś może łapać. Łapiesz? Szeleszczące nóżki uszyliśmy z kolorowych, kontrastowych tkanin, dzięki którym miś nie tylko uśpi twojego malucha, ale także będzie stymulował jego rozwój sensoryczny. Tkaniny barwione są ekologicznymi farbami. Posiadają atest Oeko-Tex, a sam miś wypełniony został antyalergicznym wypełnieniem. Każdy szumiący miś Whisbear ma wszytą metkę potwierdzającą jego oryginalność. Metkę znajdziesz też na welurowym worku dołączonym do misia. Przydatna rzecz, w którą możesz chować nie tylko misia, ale też rzeczy, które przydadzą ci się na spacerze. To jest serce Whisbear'a. Urządzenie szumiące. Tak się je włącza, tak się je zgłaśnia, a tak ścisza. Wszystko jednym przyciskiem. Fajnie, co? Ale to nie wszystko. Jeśli twój Whisbear jest wyposażony w funkcję Cry Sensor, urządzenie nie tylko będzie szumieć przez czterdzieści minut, samo się stopniowo wyciszy, ale pozostanie w czasie czuwania i zareaguje, uruchamiając szum, kiedy tylko twój maluch się przebudzi. Pamiętaj, że baterie nie są dołączone do pudełka. Potrzebujesz trzech baterii A A A, tych cienkich. Wkładasz baterię, zamykasz i już. Urządzenie jest gotowe do usypiania. Umieść je w głowie misia i ciesz się odzyskanym czasem.